Gmina Charsznica. Witamy w kapuścianej stolicy Polski. Gmina Charsznica, witamy. Jestem przy pomniku pamięci sześćset trzydziestu Żydów zamordowanych w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim przez hitlerowców. Ogromny głaz, a obok krzyż między drzewami. Pod krzyżem tablica
Pamięci Polaków i Żydów, mieszkańców ziemi miechowskiej, zamordowanych w lesie Chodówki w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć przez okupanta niemieckiego. Cześć ich pamięci. Społeczność gminy i miasta Miechów, dwa tysiące dwunasty rok.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.